Siemanko ludzie, z tej strony Maks. Dzisiaj gramy sobie w War Robots. Ym, no, ja już tak troszkę pograłem i nie jestem aż takim totalnym nobem. Odblokowałem za tego robocisza, dodałem mu działko, co było błędem się okazało i generalnie to zaczynamy grę. No, jakby, jakby no. Możecie zostawić łapkę w górę. Jak nie lubicie, jak youtuber żuli łapki w górę, to zostawcie łapkę w górę. No. To wtedy będziemy wiedzieli, ile z was tego nienawidzi. Giń. Ale ja jestem zły. Znowu ukradłem komuś fraga. Dobra, idę. A nie, już wygrałem, dobra. Zwycięstwo. No. Tak sobie gram, zdobywam osiągnięcia, oby tak dalej na przykład, nie? E, następny poziom. No spoko. Mm. O, robota odblokowałem. Aha, dobra. Piloci. Aha. Zmień robota, ciszę. O, skrzynkę mam. Czekajcie, to otworzę. Jej! To byłem srebra dużo. Zmień robota. E, kto by mógł wejść?
A. <laughs> Myślałem, że to jest tak jak w takiej jednej fajnej gierce, że... Ech, a, nieważne. Drogi jesteś. Ale myślę, że za te sto pięćdziesiąt to kupimy sobie broni dla tego miłego pana. Eee, do sklepu. Co, jakaś fajna brońka. Za dwadzieścia dziewięć tysięcy ty jesteś? To ja na razie przynajmniej podziękuję. Mm, jakaś fajna broń. A, poziomy trzeba mieć. Nic dalej nie ma? Nie ma, dobra. Ale to chyba sobie zbieramy na tą broń. No, ja sobie pozbieram. Tro- Dobra, to ja sobie pozbieram troszkę hajsu i zaraz do was wrócę. Dobra. Właśnie wygrywam sobie kolejną gierkę. Wziu, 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 wziu. Kill. Wygrana up. No, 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 no. Jeszcze sobie obejrzę reklamy. Jesteśmy z powrotem. I generalnie to yy, ma pięćdziesiąt jakichś tam kluczy, więc otworzymy sobie kilka skrzynków. Cieszcie się. Nie! Co? Otwieramy teraz tą. Ej, co tutaj roboty można dostać? Ale działo. Mogę? Nie mogę, dobra. To otworzymy sobie jeszcze troszkę tych skrzynków. Dobrze, co? Nie. Dobra, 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 może za dużo mogą. Ale dobra. <laughs> Oj, teraz już słabo. Oj, teraz się zawiodłem trochę. <laughs> Fart nowicjusza. Czy coś. Stój. Dobra. Wierzę w stówę albo chociaż dwudziestkę. E, kupa. Ale dwadzieścia pięć tysięcy, no to sporo. Okej. Okay. No.
Dostawa specjalna, premia startowa. Nie wiem, dostawa specjalna kliknę. Ym, dobra, to sobie otworzę raz tą skrzynkę też. O, wow. tysiąc pięćset czegoś, co mi się nie przyda przez najbliższe dziesięć lat. Spoko. Chociaż nie wiem, tutaj mi coś pokazuje. Kup. A, czyli dostaję dziesięć tysięcy. To też sobie kupię. Okej. Teraz możemy wreszcie kupić chociaż, no tak, uzbrojonko dla mister Robota. I zamiast tego wezmę se... Kilku. Gdzie ja mam tamto działo, to ja je wygrałem? To nie? Nie. Ja, ja wygrałem działo. Pinata. To było to? No chyba. To, to działko wygla, wygra, wygrałem. Wygrałem. Powrót. Nie no, mi po... O, ulepsz. Hmm. Mm, tylko dziesięć ka, dobra, to ulepszę. Przyspieszę nawet. Dobra. Teraz nie chcę zmieniać robota. Jezu. Sorry, że to tak długo trwa, ale postanowiłem, że... No, do kosza się sprzedaj. Sprzedaj. No okej. Okay. To kupię sobie to za dwieście dziewięćdziesiąt i jakie ma statystyki? Takie ma statystyki, a to jest za tyle samo i ma takie statystyki. A jeszcze coś dawało więcej? To co daje więcej, to jest lepsze. Może ja to wygrałem? Nie wiem. Wow. To nice. No. Jeszcze sobie kupię jedno takie do sklepu. Albo wiecie co? Kupię sobie tamto. To.
Już dziewięć mam? Powinienem mieć. Tak, mam. Dobra, teraz mój robot wygląda tak i raz nim zagramy. Kurde, mogę mówić trochę cicho, więc mogą nie być mnie słychać, ale już mówię znowu głośno. W ogóle już nie mam takiej tremy jakby, nie? Bo kiedyś to tak szeptałem, tak bardzo cicho mówię, nie? Nie, ale teraz już tego nie mam. Jest okej. Ej, te, teraz to jest kozak, nie? Ten robot. Biu, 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 biu. No, to nie ja go zabiłem. Dobra. Kurde, ukradli mi fraga. Nie, żebym ja... O, już wygraliśmy? Tak szybko? Dobra. No. To by było na tyle w tym odcinku. Yy, trzymajcie się. Jeśli filmik wam się spodobał, to no, no naprawdę, no możecie zostawić tą małą łapkę w górę, nie? No to was nic nie kosztuje, bardzo się cieszę często. Więc naprawdę, prosiłbym was o tą łapkę. Ym, no i to jest tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. I może jeszcze na koniec uda mi się otworzyć skrzynkę. Dostawa specjalna, nie, to było... Nie tutaj, to było... O, skrzynki były chyba tutaj? Tak, okej. Okay. To... Aha, to jest tylko za hajs. To obejrzę reklamę dla was. No to już sobie sprawdzam. Yy, sprawdzam. Otwieram skrzynkę i... Kupa. A to jeszcze raz otworzę. Yy, otworzę. Obejrzę reklamę dla was.
Cel. W prosty i wygodny sposób założysz zbiórkę na co tylko chcesz.
O! Dawno tej reklamy nie widziałem. Dobra, otwieramy. Uuu, kolejne dziesięć tysięcy to kolejna skrzynka. Okej.
No, to dziesięć kluczy by chociaż było. Jeszcze jedna skrzynka. Okej, kolejna skrzynia i może teraz. Ej, ale jest coraz bliżej. Teraz jak otworzę skrzynkę, to już powinno być. Okej. Teraz już powinno być. Tak jest. Boom! A, dobra. Robimy tak. Co? Wilku. Tylko... Okej, już wiem, żeby otwierać te skrzynki własnoręcznie. Dobra. Ale przynajmniej mam sporo srebra. No, sporo. A, co mi szkodzi? Nie, dobra, nie będę już otwierał. Ym. No to to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i pa pa!